Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Fikusek, o to jest odcineczek z League of Legends. Poprzedni odcineczek był zaraz tutaj, tydzień temu ponad, więc koks, co? I generalnie tak, odcineczek jest to nagrywany już po raz drugi, ponieważ przed chwilą już grałem jakiegoś Arama, ale naprawdę nie podobało mi się to, co tam <laughs> robiliśmy w sumie. No więc, kurde, nagrywam drugi raz. Nie czuję się najlepiej w sumie, więc też taki trochę zmulony będę. No i tak, dziękuję w ogóle też tutaj za to, bo naprawdę fajne wyświetlenka pod tym odcineczkiem były. A jeżeli ktoś nie widział, no to zapraszam również na mojego TikToka, link w opisie. A teraz w sumie cięcie, bo nie wiem, czy on tak długo wybiera. No i teraz wybrało mi Nocturna, no powiem wam, nie jestem za bardzo szczęśliwy z tego wyboru. Mam nadzieję, że kurde, coś się będzie działo, chociaż, a nie jakaś padaka. Okej, koniec końców wziąłem sobie Warwicka, ponieważ ktoś by mnie zjadł w komentarzu. Okej. Level spoko. Nie wiem, poprzedni mecz grałem Irelią, czyli mam drugą z najwięcej maestrii, oprócz Akali w sensie, ale Akali nie mam szóstki, ja na Ireli mam. No i kurde, grałem na czterech enemy, co było na daleko, w moim teamie cztery osoby na daleko. No i jak wbijałem, to oni się stali pod wieżą, a tak samo było właśnie z enemy, że też sobie stali pod turetem i co ja mogę mi zrobić. W late game oczywiście fajne itemki sobie złożyłem, już miałem na to hajs, więc tam zacząłem już kierować i przez to enemy się poddali, ale no, nie wiem, jakoś mało zacząłem gadać, naprawdę, nie wiem, jakoś, no nie wiem, coś ze mną nie tak, nie chodzi mi o to, że po prostu nagrywać mi się nie chce. W sumie bym chciał sam nagrać jakiegoś Rainbowa, bo ostatnio dosyć sporo nagrywam, w sensie nagrywam, sporo gram w niego, ale to może jutro z rana sobie nagram, choć chciałbym ze snami coś nagrać, ale właśnie ostatnio my po prostu biegamy i się bawimy w tej grze. I jeszcze ją w sumie testujemy, a mamy już tam po 20 godzin, więc fajne testowania. Lecz no, tak solo nagrać mi się nie chce. No i coś mnie łeb boli, moi widzowie. Jakoś nie chce mi się gadać w ogóle. Nie wiem, po co nagrywam. I nawet nie wiem, czy to wleci na YouTube'a, <laughs> tak szczerze mówiąc, więc jeżeli to weszło na YouTube'a i oglądacie właśnie ten moment, więc to nie wiem, pozdrawiam cię coś. Okej, wybierzemy ten item pierwszy. Czekajcie, bo się odwaliło.
Dobra, w końcu jakoś normalnie się gra. No, licznik FPS-ów, nie wiem, jakiś z dupy zawsze mam taki. Na CS-ie wczoraj miałem 400 FPS-ów, tu mam jakiś ogranicznik do jakichś 60, coś takiego. Czasem 56, czasem 45. Na 45 już się nie da dobrze grać, tak szczerze mówiąc. Czemu wziąłem WW? W sumie nie wiem. Ale niech będzie. Dawno nim nie grałem, a kiedyś naprawdę go lubiłem. I w sumie mam czwarty level mastery, no. Czemu? Ostatnio też Aurelion Solem w sumie grałem. Się zagrał. Kurde, oni się nie zbejtują. Chyba że ta Caitlyn, ale chuj nam to da. Okej, zajebiście, first blood. Czy stunek? Ty, go dopchnąłem swoim stunem w stuna Veigara. No, to w sumie było całkiem niezłe. Tylko ta postać ma problem z maną w sumie. I nie wiem, jak działa jego Q, że można przerzucić enemy. Swain chyba nie umie też przerzucić. Ale trudno. Tam jakieś loły stoją. 100%. Nie pamiętam, jak ten stun działa. Ale wiem, kto może pamiętać. Kurde, <laughs> ten Aurelion Sol co wleciał. No błąd w sumie. Nikt nie wiedział, co jest w krzaku. To wleciał w tego Rakana. Wiem, że się nie nabierze. Dobra, tam nawet mi się nie chce iść, nie? Nikt mi nie pomoże. Bo nie może. Kurwa, chujowo to poszło. Szczerze mówiąc. No tragicznie. Tuna. No to postać dostała reworka, czy mi się wydaje? Teraz tak serio. Jakiś taki dziwny to Q teraz. Jak skacze, czy mi się wydaje? Nie no, ale fajnie się tym gra. Szczerze mówiąc, tak sobie poszedłem, kurde. Nie chciałem Nocturne grać, bo tak też czułem, że będzie coś podobnego do Ireli, nie? Że Irelia chociaż late game dosyć dobro ma. Nocturne chyba nie. Nie wiem, wolałem WW. Znaczy, chciałem go pod tanka budować, ale w sumie spoko mi się nie gra. Mam dubla zrobionego. Choć taka Aurelion Sol by sobie zagrał. Jeśli on ma 0-2, nie? Ale naprawdę mi spoko grał ostatnio. Miałem chyba 25. Okej, czekam na R-kę. Oni mają szybciej tą R chyba. Jest cały czas mniej nam linii. I zabijamy.
W ogóle też, kurwa. W ogóle ostatnio może... Ile damage ten Veigar już ma? Ja ostatnio grałem z Veigarem w teamie, to dopiero w late game jakiś damage mam. Ten już zmaszerował teraz. Zero asyst. Ale jakie mam asysty robić? Okay, to jest to. Zabijecie go? O. To mnie zabiło. Akurat kurwa. Tutaj. Dobra, chociaż go jeszcze zabijcie. Mam nadzieję, że wszyscy dostanę. No. Co ja chciałem powiedzieć, to to, że ostatnio, no dla mnie ostatnio, ale w sumie na YouTube też ostatnio, bo tak patrząc na filmik, to tam nie wiem, max 10 tak jest. Ale że nie robię miniaturek, nie? Ale to przez to, że ten telefon w ogóle już nie wyrabia. Robię jakieś TikToki, ale serio, to mi jakość tych TikToków jest chujowa. To po pierwsze, a po drugie, kurwa, lagi są. Przeglądam. Nawet dzisiaj oglądałem Nerfariana i na lagach biegałem. Jest lipa. Dobra, to nie ma sensu, ale bez sensu nie mam tej stuny. Dobra, ale wlecieliśmy spoko. Broń zaraz daj. Szczerze mówiąc. Aurelion, kurde. Niby 1-4, ale daję stuna. Biję tym kryształem. Teraz też stun. Okej, to trzeba będzie slashować. Ona w fullu. Statki on nie ma? On, albo tego nie miał. HP. W sensie many. Może tak to było. Mogę mu jakiś lepiej pomóc, ale też nie ma jakichś kopniaków, jakiegoś stuna. Jeśli nie miał naładowane. Teraz w sumie chuj wie, jak to działa. <laughs> Szczerze mówiąc. Nie, jakiś spocony. Dobra, bez sensu.
No, no. Słejnik jakby, kurde, kogoś tak, wiecie, przyciągnął, o. To mamy kilo. Dzięki temu. I Caitlyn nie ma. Nudny mecz, wam szczerze powiem. Tak wiecie, on nie jest jakiś wymagający taki... Wiecie, co chodzi, no. I że kurde, trzeba jakieś triki z Afryki zrobić, żeby kogoś zabić. Tylko po prostu, wiecie, uderzacie sobie tam z kół coś. Coś kiedyś. <laughs> Queen w szoku aż. No kurwa, Rakan. Był podjebany kilo. Mocny. Co? Myślę, że no już strzeliła. On też podszedł. No bo chwila dał, choć nie wiem, czy miałem wtedy. Bo go wykorzystałem w podobnym czasie. Ten Taric mógł zostawić sobie na manę komuś. Zajdziemy jeszcze jednego? Tam może ktoś być. Ten Trynda mi się podoba, mega fajny skin. A jaki to jest? Demoniczny mieczem. Ten nick. Ten Veigar by podszedł. Kurwa. No jeszcze te kryształy mnie zabiły, no to nie zwracałem na nie uwagi. Co wy tu jebać? Hydra. I full tank. Tam na. Harvest. Dobra, 0-3 on ma, ale ta R-ka jest zajebista. Choć nie można patrzeć na statystyki też w sumie tej grze teraz, nie? Kiedyś takie jeszcze było w sumie, że kurde, masz trochę killów już na start i zabijasz wszystko. Teraz co? Masz kilka killów na start i się wypierdalasz. I to nawet nie z twojej głupoty, tylko dlatego, że enemy zajebistą postać. Wiem, wchodzi, wchodzi, tak. Nie wiem, Amerykę. Nie wiem, jak to Q dalej działa, że tak przerzucę, no. Okej, RK nowy level.
No oni pod tym turetem siedzą, to jest tak samo jak w poprzednim meczu, kurde, no. A u nich co jest? To on na blisko też. Tak jak wtedy. Jest skurwiający w chuj. Kurde. No nie no, te kryształy mnie zaczną zarobić. Kurde, jak ja bym chciał tam YOLO wlecieć, nie? Jak pod publikę, kurde. Dobra, ciul. Tam git. Znaczy nie wiem, czy tego typa w ogóle uderzyłem. Teraz Swain go goni. Kurde, szkoda. Okay, full tankers. Nie, po TD wolę. To coś można sprzedać, nie wiem nawet po co to kupowałem. Szczerze mówiąc, nie wiem, co to w ogóle robi, no. Szczerze, kurwa mać, 150 ziko kosztuje. Zajmuje slot. Gówno z tego dostajesz. Nawet nie wiedziałem, że to jest to coś, ale w sumie, kurwa, przepraszam bardzo. W sumie to jest bez sensu. Kurde, nie no, to jest OP. Vegarus, kurde. Dobra. <laughs> Nie no, fajne, fajne. Nie za mocny. Nie no, tankowie to jednak jest spoko klasa w sumie, ale dalej wolę jakieś asasynka. I mnie tankowie wkurzają za to, że mają za dużo HP i damage'u. To jest w sumie trochę niezbalansowane, nie? Taki Mordekaiser 500 skuci przypierdoli, a sam ma 2000 pancerza i w ogóle. No kurde. Nie no, on jakoś dziwnie gra. No kurde, nie no, to on był... <laughs> No już nie mógł stąd wyjść, nie? No czemu mnie ten turret bije? Znaczy dobra, mam hydrę chyba, nie? Ale jeszcze w nic nie uderzyłem. Rejnik. Poleciał. No jakiś lifesteal jest.
Okej. Stunowana, zastunowana. Jeszcze ona mnie na daleko połkuje. Kurde. Wiedziałem. Kurde. No kurwa! A moja R-ka to gdzie? Przecież... Nie. Przecież kurwa miałem ten. Na kierowane. Spoko. No i tak. Bez kitu, nie? Miałem kurwa kierunek, gdzie chcę skoczyć R-ką, puszczam guzik. No i chuj. Nic nie poszło. 15-godzinny mecz to będzie. Ja już to widzę. Niby tu mam otwarte, ale tutaj też jedna, wie, nie dwie. To może jednak nie. Choć teraz oni jakieś wprowadzenia robią. Choć w sumie jest mała przestrzeń. Moja postać nie wywąchuje już krwi. Spoko. Może byś wyniuchał tą krew, co? No ale kurwa mać! Nie, no to jest bez sensu, kurwa, ta gra. A idźmy w chuj. No znowu ja dostaję stuna. Eureka, nic nowego. Stun exe. Good job. Kurde. Leciał tym rakanem. And please chłop pisze. No dobra. Kurde, jak ja się blokuję o swój team własny. HP no nie ma dużo, ale niby mam lifesteal. Dobra, tu jest koniec, tu jest koniec. Dobra. Moi widzowie, tak się właśnie kończą gry. League of Legends. No, przypierdolimy ją. No. I tak właśnie się kończy meczek, więc no, ten odcinek akurat <laughs> wstawię, choć też trochę mało rozmawiałem. Jak mi się wydaje. Nie wiem, zobaczę to później. Więc dobra, do zobaczenia, cześć.